Nie znam Instagrama Alberto, widzowie.
Pierwszego z bohaterów tego pojedynku. Paweł Scarface
Nie mam pojęcia, jak on się Ja nie wiem, jak on się nazywa na Instagramie. Ktoś by musiał mi napisać w ogóle.
81 800.
Banama to na... A wy kurwy.
Zapraszamy tutaj, Paweł, na moją lewą stronę i w tym momencie przywitajcie po raz kolejny. Przed wami władca piekieł, Amadeusz Ferrari Roślik. 81 400. Czyli to, spokojnie, panowie, panowie, panowie.
Stop, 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 ochrona.
No.
Idziesz na śmierć. Wiesz za co? Pozwoliłem ci, kurwa, wybaczyć. Pozwoliłem ci przeprosić za moją mamę, ale za to, że obraziłeś matkę mojej córki. Jutro idziesz na śmierć. Nie wyjdziesz żywy z klatki. Przysięgam, kurwa.
Paweł?
Okej. <laughs> Szarp się tam, kurwa, szarp się. No, dawaj. Poszarp się jeszcze, no.
<laughs> O matko.
No Paweł, jak się do tego odniesiesz?
No co mam zrobić, no?
Nie puszczajcie ich tak za blisko, po co to?
No bo obiecuję, że nie uderzę. Chodź face to face, kurwa. No dawaj.
Obaj obiecują, że nie uderzą.
No puśćcie, puśćcie.
Nie puszczajcie ich.
<laughs> Nie puszczajcie ich.
Malik mówi nie...
Poczekaj, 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 poczekaj.
Malik mówi, żeby nie puszczać.
Dajesz słowo? Dajesz słowo czy nie? Dajesz słowo? Dajesz słowo?
Słowo honoru nie uderzę.
Mówią słowo honoru, więc zobaczymy, ile warte jest ich słowo. Panowie ochroniarze, bądźcie na baczności. Face to face, Ferrari, bomba, bez zasad, łokcie, stopy, soccer kicki. Jezus Maria, to się wydarzy. Jutro w klatce High League.
Zrobiłeś za tych wszystkich ludzi, których skrzywdziłeś.
Odbijesz się od ściany.
Już, kurwa, nie żyjesz.
Skrzywdzę ciebie też, ciebie też skrzywdzę.
Nie żyjesz, kurwa, rozumiesz?
Ciebie też skrzywdzę, no.
Nie mogę się doczekać, kurwa, aż cię rozpierdolę.
Wiem, no. Rozjebać to się możesz na schodach tutaj, jak będziesz schodził.
Ty to teraz dopiero z jakiegoś horroru, weź to mikrofon Pawłowski, ty.
Panowie, panowie, zapraszam was do pozycji bokserskiej, a resztę wyjaśnicie sobie jutro w klatce.
Dobra, ja tam jednak nie jadę, ja się boję.
Przemówią pięści, nogi i co tylko wam w głowie siedzi.
Pierdolę tego hate rooma. Oglądam z mieszkania.
Zapraszam.
<laughs>
Jesteś moja suka, jesteś moja suka.
To nie czas i nie miejsce. Zapraszam panowie, pozycja bokserska. Już jutro. Ogarniajcie pay-per-view, musicie to zobaczyć. Ferrari, bomba, jeden z najgorętszych konfliktów w historii freak fightów. Dziękujemy bardzo panowie, dziękujemy.
Ale walka dobra będzie, <laughs> walka będzie dobra mimo wszystko.
No i cały czas te środkowe palce, cały czas te oznaki.
<laughs> No.
Tak, chciałbym w tym momencie zaprosić do nas na sekundkę sędziego Szymona Bońkowskiego. Tak jest. Czy mógłbyś pokrótce wyjaśnić zasady, które będą obowiązywały właśnie podczas tej jutrzejszej walki?
Będą to zasady Unified Rules z dopuszczeniem uderzeń kolanem w parterze, soccer kickami, stompami.
Ja mam tylko jedną nadzieję, że wszyscy w tym oktagonie będą sobie to sami wyjaśniać i nie będzie znowu takiej sytuacji, że będą się ekipami napierdalać. I tyle.
Powiedziane jest o tym, że to są zasady no rules, ale pewne zasady obowiązują. Wszystkie zasady, które dotyczą właśnie zunifikowanych przepisów Unified Rules, czyli nie można tak samo jak w klasycznym MMA uderzać w tył głowy, w krocze, łapać za siatkę. Te zasady obowiązują tak jak w innych pojedynkach.
A więc już jutro zobaczymy w tej niezwykle ekscytującej formule bombę i Ferrariego. No i skoro będzie bomba, to na pewno będzie też i wybuch. Dorosłych. Może nie najlepiej, ale on mówił, że kocha Polskę.
<laughs>
Zobaczymy, czy będzie ją kochał także po jutrze.